Owoce cytrusowe zajmują pierwsze miejsce nie tylko pod względem całkowitej globalnej produkcji, ale także pod względem znaczenia ekonomicznego. W produkcji żywności zarówno jadalna miąższ, jak i skórka są szeroko stosowane, przy czym ta ostatnia służy do uzyskania cennego produktu, pektyny. Głównym celem pektyny w sektorze przemysłowym jest jej wykorzystanie jako środek żelujący, zagęszczacz i stabilizator, w szczególności do nadania dżemom, galaretkom i marmoladom odpowiedniej konsystencji. Oprócz zastosowania w przemyśle spożywczym, pektyny nadają się do zastosowań farmaceutycznych, takich jak wiązanie, zagęszczanie i zawieszanie. Mocno metylowana pektyna, pochodząca z owoców cytrusowych i pomarańczy, ma najwyższe znaczenie komercyjne. Proces ekstrakcji pektyny z surowych materiałów roślinnych ma kluczowe znaczenie dla jej produkcji. Ekstrakcja pektyny jest wieloetapowym procesem fizykochemicznym, w którym makromolekuły pektyny są hydrolizowane i ekstraktowane z surowego materiału roślinnego oraz rozpuszczane pod wpływem różnych czynników, głównie temperatury, pH i czasu. Konwencjonalne metody ekstrakcji pektyny polegają na długotrwałym podgrzewaniu roślinnego materiału zawierającego pektynę w temperaturach od 65 do 85 stopni Celsjusza w kwaśnym medium o pH poniżej 2,2 przez kilka godzin. Jednak te metody charakteryzują się wysokim zużyciem energii i długim czasem trwania, zapewniając jedynie umiarkowane plony pektyny, zazwyczaj nie przekraczające 20-30% z powodu wieloetapowej ekstrakcji. Ponieważ media kwasowe są korozyjne, długotrwałe narażenie pektyny na takie warunki powoduje jej degradację. Ponadto ważne jest, aby produkt końcowy był wolny od niepożądanych zanieczyszczeń, w tym pozostałych kwasów i ich soli używanych podczas ekstrakcji. Dlatego istnieje pilna potrzeba kosztowo efektywnych metod produkcji pektyny. Biorąc to pod uwagę, GlobeCore opracował innowacyjną technologię, aby poprawić efektywność ekstrakcji pektyny ze skórki limonki. Technologia ta jest wdrażana poprzez wykorzystanie urządzeń warstwy wiru AVS. Urządzenie warstwy wiru to kompaktowa jednostka zawierająca komorę roboczą wypełnioną cząstkami ferromagnetycznymi. Podczas pracy induktor tworzy obracające się pole elektromagnetyczne, które aktywuje cząstki ferromagnetyczne w przetwarzanym surowcu, które zaczynają poruszać się przez komorę roboczą. Proces obejmuje dyspersję, mieszanie, hydrolizę, wysokie ciśnienia lokalne, obróbkę elektromagnetyczną, wibracje akustyczne i kawitację. Dzięki kombinacji procesów i zjawisk, które zachodzą w komorze roboczej urządzenia, procesy chemiczne i reakcje są przyspieszane, a rzeczywiste reakcje chemiczne przebiegają bardziej kompletnie w porównaniu do tych w innych reaktorach.
Dzięki przetwarzaniu surowca podczas ekstrakcji za pomocą urządzenia warstwy wiru, protopektyna jest efektywniej uwalniana ze skórki limonki i następnie hydrolizowana. W rezultacie pektyna może być produkowana szybciej, a jej stężenie wzrasta o nawet 50%. Urządzenie warstwy wiru może być również używane do produkcji pektyny ze skórki limonki bez użycia chemicznych ekstraktantów. To upraszcza proces i znacznie obniża koszty produkcji. W tym przypadku nie ma potrzeby stosowania ekstrakcji kwasowej i późniejszej neutralizacji zużytego surowca. Emisja hydrolizy wiązań estrowych i glikozydowych przyczynia się do lepszej jakości końcowego produktu. Proces technologiczny z wykorzystaniem urządzeń warstwy wiru AVS pozwala na szybszą i mniej czasochłonną produkcję pektyny. Zajmuje to zaledwie kilka minut, a nie kilka godzin. Zalety technologii GlobeCore obejmują łatwość obsługi. Koszty eksploatacji związane z utrzymaniem sprzętu są niższe w porównaniu do konwencjonalnych młynów i reaktorów. Instalacja urządzenia warstwy wiru nie wymaga specjalnego podestu. Uproszczony proces produkcji z powodu braku potrzeby stosowania kwasów. Pozwala to na obniżenie kosztów utrzymania i naprawy linii produkcyjnych poprzez złagodzenie działania mediów korozyjnych. Ponadto produkcja pektyny bez użycia chemikaliów poprawia wyniki środowiskowe finalnego produktu. Efektywność energetyczna. Zużycie energii na urządzenie wynosi od 4,5 do 9,5 kW, co jest kilka razy mniej niż w przypadku użycia konwencjonalnego sprzętu. Dlatego urządzenia warstwy wiru AVS są wszechstronnym rozwiązaniem dla konwencjonalnych i nowych technologii produkcji pektyny, ponieważ zapewniają jednoczesną dyspersję, mieszanie i intensyfikację reakcji chemicznych, co prowadzi do znacznych oszczędności energii. Jakiego sprzętu używasz w produkcji pektyny? Podziel się swoim doświadczeniem na temat tego sprzętu w sekcji komentarzy. Aby uzyskać więcej informacji na temat technologii produkcji pektyny GlobeCore, prosimy o kliknięcie w link w pierwszym komentarzu lub odwiedzenie naszej strony internetowej www.globecore.com.